Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Klanosek i witam z kolejnym materiałem na moim kanale. Jak zwykle ze mną dzisiaj jest Rayas.
Okej, ja jestem Rayas, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
I w dzisiejszym odcinku zagrajmy w Minecraft. Pójdziemy sobie po raz kolejny zresztą do kopalni. Będziemy kopać sobie diamenty. I żeby...
Jak je znajdziemy.
No jeśli je znajdziemy, to wtedy zaczniemy tworzyć obsydian, który zaczniemy wykopywać i pójdziemy potem, postaramy się potem pójść do Netheru i tam przeżyć.
<laughs> Ale to dopiero w moim odcinku. W moim, polecam.
No ale to dopiero w jego odcinku, więc w tym odcinku będziemy stare.
Polecam mój kanał.
W tym odcinku dopiero będziemy schodzić do kopalni i żeby nie marnować czasu, zrobimy tutaj cięcie i zrobimy przy okazji sobie pełne żelazne sety i kiedy już będziemy gotowi na wyprawę w nieznane, no to do was wrócimy.
Ja już biegnę na miejsce. Czekaj.
I wracamy po przerwie. Jesteśmy już w jakiejś jaskini.
Jeszcze raz weź to zrób, kurwa debilu.
No i cóż, witam was wszystkich bardzo serdecznie po przerwie. Jesteśmy w jakiejś jaskini, którą znaleźliśmy tutaj w poprzednim odcinku. I postaramy się w tej jaskini tym razem znaleźć diamenty. Oczywiście żelazo też będziemy zbierać. Mamy pełne żelazne sety, ja mam żelazny miecz i żelazny kilof. I Rayas nie masz chyba żelaznego kilofa, ale nie ma żelaznego miecza.
Ja mam żelazo, mam.
O. Dobra. I teraz będziemy starali się znaleźć diamenty. Jak wiadomo, diamenty najczęściej występują na poziomie około 12. O, bijecie zombiak.
Widzę, widzę, spokojnie.
Więc właśnie tam będziemy szukać.
O, lolo, lolo, a co tu się dzieje?
Niezłe pomieszczenie się tutaj widzę. O, tam coś jest jasnego. Więc może to lawa.
O, złoto.
O! O to na.
Nasze pierwsze złoto, dawaj, szybko kopiemy. Będziemy bogaci na naszym świecie. I wszystkie laski są nasze.
O. <laughs> Tylko, że nie ma lasek.
Cicho.
Jest tylko nas dwóch.
<laughs> Dwaj dżentelmeni.
Tak. No dobra, schodźmy na dół. Tu nie ma nic poza żelazem.
Szczerze to nie ma tu nic ciekawego. Tu jest drugie takie źródełko z lawą, ale...
Może coś dalej będzie.
Właśnie tu nic dalej nie ma. Oto zacznijmy.
No dobra. Ściszę troszeczkę grę.
To co w dzisiejszym odcinku poruszamy za temat?
Tak chciałem spytać się, na kogo, jakbyś mógł głosować, na kogo byś zagłosował w tamtych wyborach, które się odbyły niedawno?
W wyborach albo na Korwina, albo na Kukiza.
Tak. Mówisz? Ja wolał, jakbym miał prawo głosu, to bym zagłosował na Korwina i w ogóle, tak szczerze, pozdrawiam każdego, kto zagłosował na partię Razem, nie?
No tak. Mhm.
Nie ma to jak głosować na partię, która w programie ma podatek dochodowy 75%. Polecam każdemu taką partię.
Zacznijmy od tego, że ja nie rozumiem ludzi, którzy głosują właśnie na te partie PiS i tak dalej, które i tak nic nie wprowadzą nowego. Czy wy czujecie coś, żeby się w państwie poprawiło?
I oni zawsze wygrywają i nic nowego nie wprowadzają, oni tylko obiecują, a jakby chociaż raz mogli, nie wiem, postawić na co innego, zobaczyć, czy by się coś zmieniło, to nie.
No przykładowo, chyba, niedługo będzie tak, że najprawdopodobniej gimnazję usuną, ale to nie jest, to jest tak naprawdę pewne, tylko że już oczywiście robi się jakaś banda idiotów, którzy <laughs> robią protesty nie dla likwidacji gimnazjów. W ogóle...
Ale to są debile, to są debile. Gimnazja powinny być skasowane, bo tak naprawdę to jest w ogóle najważniejsza rzecz jest taka, że dzieciom zabiera się, jak kończą szóstą klasę, swoich przyjaciół, prawda?
Mhm.
Muszą od nowa, bo taka jest prawda, że może znajdą jakiegoś tam swojego przyjaciela z podstawówki, ale nie wiem, może ich najlepszy przyjaciel nie pójdzie tam, gdzie oni. I wiesz, o co mi chodzi, że są odłączani, a tu chodzi o to, żeby też miło spędzali czas ze sobą.
No to prawda. Ja tak naprawdę wiesz, to nic taki poziomem w ogóle gimnazjum nic nie daje, nie? Od podstawówki niczym się nie różni, a tak naprawdę tylko oddziela się klasy od swoich ziomali, tak, z wcześniejszych klas, tak?
Mhm.
Chodzisz, i tak naprawdę przez te 3 lata to z nikim się tak naprawdę nie zaprzyjaźnisz, bo niby jak, a przez 8 lat, tak, jak była ta zwykła podstawówka, to przecież
Mhm. Miałeś czas z kimś się zaprzyjaźnić.
no. I zresztą też liceum by trwało 5 lat. O Boże, creepery 2. Ale mam przesrane.
No ty widzę, że masz przesrane.
O Boże, ale ej, biją mnie.
Już.
Dobra, wycofam się, będę do nich z dystansu bił.
W ogóle dla mnie to też jest pewna rzecz też dziwna, znaczy w sensie odkąd powstały gimnazja, to dzieci naprawdę, znaczy dzieci, młodzież, bo to już jest młodzież w gimnazjach, zaczęła się strasznie buntować przed rodzicami, bo chodzi mi o to, ja na przykład w moim przypadku tak nie było, że zaczęli palić papierosy i tak dalej, wiesz, o co mi chodzi.
No, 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 no.
Ja nie ogarniam takich ludzi, bo
O, w dupę, ej, stary, trzy szkielety mnie biją. O kurde, kolejny creeper.
dasz sobie radę?
Nie, tu są dwa creepery i trzy szkielety.
Ej, tepnąć cię? Tepnę.
Nie, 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 jak na razie sobie daję radę. Uciekłem. No i mów, mów mu dalej.
I ja nie wiem, czy to jest takie naprawdę tak fajne, że na przykład wiesz, że koks niby jesteś czy coś, bo mi się nie wydaje, że jak zapalisz fajkę, to jesteś wielki koks.
No, bez sensu.
Bo to raczej nie na tym polega, bo ja rozumiem, jak ma się skończone 18 lat, a czuć się jak dorosły, a mieć, nie wiem, 15, 14 lat i palić fajki, to dla mnie jest patologia.
Patologią to jest większość gimnazjum. <laughs>
No, ja chodzę właśnie do takiego patologicznego gimnazjum, tam to jest po prostu porażka, jak najszybciej to skończyć i zapomnieć o tym.
No, dobrze, że ten... Tak naprawdę dobrze, że usuną, może pewnie inni będą mieli tego problemu.
Tylko też jest jedna rzecz, która moim zdaniem jest też głupia, wiesz?
Mhm.
Bo ten odstęp będzie duży, jak wrócą stare klasy, czyli nie wiem, ośmioklasowe, prawda, w podstawówce.
No.
Będzie różnica wiekowa, że na przykład pójdzie sobie siedmiolatek do szkoły, a tam będzie miał kolegów, nie wiem, 15 lat. I to jest...
Ale to wiesz, to takie gadanie, że wiesz, że to może się czuć jakiś sześciolatek zagubiony, nie? To jest takie, wiesz, gadanie, bo gadanie. U mnie jak byłem w piątce, tak, czyli w szkole podstawowej numer 5, to przedtem byłem przez jeden rok, to tam było tak po prostu, że klasy od 1-3 miały jeden korytarz, a 4-6 inny.
Mhm,
I tak było zawsze, tak? 4-6 nie wolno było wchodzić na korytarz 1-3 i odwrotnie.
mhm,
I tak, i ewentualnie jak ktoś chciał do sklepiku pójść, to mógł tam pójść ten... Bo trzeba było wtedy przejść przez korytarz 4-6, ale tam się nigdy nic nie działo. Ale i generalnie przecież wiesz, jakby była taka podstawówka ośmioklasowa, to przecież można było zrobić tak samo, tak?
mhm,
Korytarz dla 1-3, dla 1, dla 3, dla 4-6 i dla ten 7-8.
mhm. No tak, wiem, o co chodzi. Oddzielność po prostu, oddzielność.
Jeśli gdzieś by był jakiś problem, że na przykład starsi by dokuczali młodszym, tak? To jest takie trochę bez sensu gadanie, że wiesz, przecież kiedyś również byli ludzie, którzy... No, przecież kiedyś również były ośmioklasowe podstawówki, właśnie w ten sposób też to funkcjonowało i funkcjonowało to przez cały czas bardzo dobrze, że...
No tak. I w ten tak, wiem, wiem.
A takie wiesz, a gimnazjum podstawówki nie różni się absolutnie niczym, jeśli chodzi o naukę. <clears throat> Tylko powtarza się rzeczy w gimnazjum z podstawówki. A ty, nie wiem w takim razie po co w ogóle opuszczać podstawówkę.
Ja też nie ogarnąłem tego i mam nadzieję, że to jak najszybciej właśnie, wiesz.
O Boże, jaka tam salwa we mnie poszła. Ominęły mnie te strzały, ale... Kilka szkieletów mnie goni, nie?
Może my właśnie z tych pokoleń będziemy ostatnimi ci, którzy musieli chodzić do takich patologicznych szkół. Oj, sorka, że cię uderzyłem, bo mi się myślałem, że to jest szkielet.
A, dobra. A tam właśnie sobie... O, nie topesz.
To jest dużo żelaza gdzieś widziałem, czekaj.
Tu wszędzie jest żelazo, tylko żadnych diamentów niestety nie ma. Gorzej jak będziemy musieli zdobywać poza odcinkiem.
Właśnie ja szukam tych. Nie, nie, to tak do czegoś takiego nie może dojść. Chociaż jeden diaks, żeby, wiesz, się zgadzało.
O, właśnie tutaj problem jest taki, że diaksów nie ma.
Ja zaraz znajdę, czekaj, jaki to jest poziom?
To jest poziom 18, no to troszeczkę pod nami powinny być te diaksy.
18.
O, to jest jakaś nowa jaskinia.
Złoto do czego było potrzebne? Chyba do tych wagoników, tak.
Do Power Railsów, żeby ten napędzać wagoniki.
Aha, dobra, pamiętam już.
Dobra.
Wiesz co by było fajne, jakbyśmy znaleźli jeszcze tą kopalnię, tą taką górniczą.
A, kopalnię opuszczoną, no bo tam są tory.
No i to może dobrze wykorzystać, byśmy mogli zrobić sobie już tam jakieś przystanki.
No to prawda akurat. Okej, to złoto jest.
Ej, umówmy się tak,
Wszędzie to jest złoto, tylko że nie ma diamentów.
no to jest smutne. Umówmy się tak, że jak ja znajdę diamenty, to pozwolę ci wykopać, bo to jest twój odcinek.
Okej, dobra. Okej, dobra, tutaj żelaza więcej.
Generalnie widzowie, wiecie, postaramy się na odcinku wykopać jak najwięcej diamentów, żeby zmienić...
W ogóle...
O kurde! Idź stąd! Idź stąd! O!
Co jest to?
Dobra, znowu mnie wziął od pleców.
W ogóle widzę, że seria się strasznie podoba na moim kanale, a na twoim?
U mnie też. U mnie też się przyjęła. Lajki są, wyświetlenia są.
Czyli wszystko się zgadza, no czyli kręcimy dalej.
Mhm. Dobra, kopię te żelazo.
Bo w sensie, wiesz, jak, bo to jest tak na każdym kanale, trzeba się przyznać, że im więcej się odcinków robi, to jest coraz mniejsza oglądalność.
No, to prawda.
Jak w końcu, nie wiem, będzie oglądać jedna albo dwie osoby, to nie wiem, czy będzie sens kręcenia.
No.
Czyli na przykład, nie wiem, jak zrobimy naprawdę dużo odcinków i nie wiem, już jakiś tam odcinek będzie już tak mało oglądany i następny też, to po prostu, nie wiem, przerwiemy, zrobimy może kiedyś jeszcze drugi sezon, czy coś takiego.
No. To by było najlepsze rozwiązanie. Dobra, tu idę przez lawę. No, najgorsze jest to, że część diamentów jest w lawie. I weź tu kurde spróbuję wykopać.
No, to jest prawda. Trzeba X-raya zainstalować. Boże, ty na serio, tu jest wszędzie złoto, ale te diamenty to...
No 2 na 10. W ogóle nigdzie diamentów nie ma.
A te diamenty to muszą być, bo do mojego filmiku. O! O! <laughs>
Co? Myślałem, że diament znalazłeś. O kurde, szkielet.
Nie, creep. Nie, creeper tak spadł na ryj.
Wybuch?
A, i się wystraszyłem, Boże. Bo on tak, jego ryja nagle mi wyskoczył na cały ekran.
<laughs>
Się wystraszyłem, Boże. Ja to przez tą serię będę miał traumę. Albo ja to pamiętam, jak byłem mały jeszcze taki, jak zaczynałem grać w to, co nie? To ja się bardzo chodziłem chodzić do jaskini i zawsze sobie na Peacefulu grałem, jak chodziłem do jaskini.
No. <laughs> Nawet na Peacefulu się nie czułem bezpiecznie. O, redstone! To gdzieś niedaleko jest diament. Bo to jest jakieś pole lawy generalnie, tylko że zakryte jakimś cudem.
No jak redstone...
Okej, więcej redstone'a.
Ja poszukuję dalej. A kurwa!
O kurde! By się spalił bezcenny redstone.
O Boże, o Boże, o Boże. A! O!
Przepraszam tutaj, że przez część mam konsolę widoczną.
Trzy zombie.
Tylko po prostu znacznie łatwiej się na niej kopię, bo wiadomo, czy jesteśmy na odpowiednim poziomie. Okej, węgiel. O, kolejny redstone. Gdzieś tu są diamenty, czuję to.
Ja też to czuję,
Tu jest lawa, więc tu powinny być diamenty. Zawsze tak było. Że obok lawy są diamenty. Kurde, nie mogę korzystać z tego żelaznego kilofa, bo zaraz mi się zepsuje.
już się zepsuje?
No, poniżej połowy mam wytrzymałości, bo przez cały czas im kopię.
O Boże.
Będę kamienny kopał ten węgiel.
Ja używam go tylko do, nie wiem, do złota chyba, tak.
No to jest wszystko, co jest potrzebne. Jest lawa, jest węgiel. Kurde, no. Nawet żelazo tu jest, tylko że diamentów nie ma.
Kurwa.
A czuję, że gdzieś tutaj powinny być. O, screenshota zrobiłem przez przypadek.
O Boże, jakiś frajer mi pisze.
Ale patrz, w końcu znowu... <laughs> Ej, znowu znaleźliśmy temat na kolejny odcinek. Ja to mi się podoba, że poruszamy takie teraz o gimnazjach.
No.
To jest fajne.
Różnorodność tematów jest ważna.
Żeby cały czas się nie powtarzać, taka jest prawda.
No.
Bo to bez sensu będzie.
Dobra, gdzie jest to gówno, no? Aaaa, frustracja mnie dobiera. Gdzie jest moje kochane diamenty, gdzie są moje?
Gdzie są jego kochane diamenty?
No, jak ci idą poszukiwania? Ja tam kopię, kurde, nad polem lawowym.
Wiesz co, ja na razie żelazo i złoto i trochę tego niebieskiego barwnika, nie pamiętam, jak on miał.
Lapis lazuli. O, kolejny redstone, no wspaniale, tylko że ja bym musiał teraz diamenty.
No, absolutnie. Kto by nie chciał?
Kurwa, niektórzy to znajdują wszędzie diamenty, nawet w dupie, a kurde, my nie możemy znaleźć zero. Nic.
Ja to pamiętam, jak z kolegą grałem na serwerze, to pierwszego dnia w Minecrafcie znaleźliśmy 23 diaksy. Taki farciarski save był jak nie wiem co.
Niestety my takiego widać szczęścia nie mamy. A też na swoim pierwszym save'ie szybko diamenty znalazłem.
Ja zacznijmy od tego, że nigdy tak w sprawiedliwy sposób nigdy nie dobiłem do diaksowego setu całego.
Nigdy?
No nigdy, człowieku, nigdy mi się nie zdarzyło. Może w końcu na tej serii będziemy mieli diaks set takie. Czekaj, tepnę się do ciebie, dobra?
No dobra.
Bo mnie nic nie ma.
I tu szukam, bo tu wszędzie jest redstone, tylko że tego najważniejszego nie ma.
No kurde. Widzę jakieś takie hop, hop, hop.
No, kopię tu generalnie, kopię, kopię. Chciałbym znaleźć na odcinku chociaż jeden diament, ewentualnie zrobić cięcie, będziemy szukać tego zasranego diamentu.
Ale to jakie to trzeba być wredne, Boże. Te diaksy to na naszym świecie to takie wredne są. Ujawnijcie się. Błagam was.
Gorzej jak w tym cave'ie w ogóle nie będzie żadnego diamentu, to jest taka bzdura.
To będę płakał. Będę płakał.
Wtedy płacz tylko. <laughs> Masz jakieś drewno?
Właśnie w tym zagrzeję mam.
Kurde, chciałem złoty kilof zrobić, bo kurde, już no szybko by się ten kopało, ten kamień cały.
I ty... Po co złoty kilof? Ale on jest szybko się niszczy.
No wiem, ale szybko można przekopać jakąś sekcję kamienia. A tak to muszę tym kamiennym kopać i się kurwa męczyć. Dobra, naprawię.
Czyżbym znalazł diaksy? Nie, to jest miejsce, w którym byliśmy. A już myślałem, że wywąchałem diaksy.
Nad polami lawowymi, tak zawsze miałem, że nad polami lawowymi były te diaksy. Trzeba gdzieś tutaj szukać.
W ogóle lol, słychać u mnie dzwony, jak biją w kościele?
Nic takiego nie słyszę.
A to dobrze.
Jakieś dzwony w kościele, ty mnie pytasz, ja pierdzielę.
No bo się zastanawiam, żeby lipy nie...
Nie, dobra, poddaję się, tu na pewno diamentów nie ma już.
Wiesz co, a ja może zaraz znajdę.
Pójdę znaleźć inny spot. O, to jest jakiś gravel, tylko że ja nie mam żadnej łopaty, żeby go rozkopywać.
A przy gravelach często jest wejść człowieku jakieś...
No dobra, to będę robił to tak, starym sposobem minecraftowym.
O, wyjdź z tego, o. Boże, diaksy, gdzie jesteście? Ej, no bo ja będę płakał, dosłownie.
To u ciebie znane i... Kurde!
Ała!
<laughs> Gravel chcę kopać.
Nie musiałeś mi od razu bić. Ja wiem, że jestem chujowy.
No jesteś.
Ale to nie oznacza, że macie się wszyscy znęcać.
Serio, dam głowę uciąć, że tutaj gdzieś na pewno pod tą lawą jest diament, nie? O, redstone.
Ja idę do kolejnego wyjścia. Już tu byłem, czy nie?
Dobra, postarajmy się tutaj zobaczyć.
O, holy shit.
Diament?
Nie, ale możliwe, że tu będzie, bo często w takich miejscach są takie rzeczy. A, ciu, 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 a, pa, o, a, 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 Boże, co ja odpierdoliłem.
<laughs> Nie wiem.
Nie, nie, nie!
Padłeś do lawy?
Prawie wpadłem do... Znaczy już wpadałem do lawy praktycznie.
No co ty, uniosłeś się w powietrzu? Że nie wpadłeś? Jak prawie wpadłeś.
Ej, wiesz co, ja chyba będę miał tu gdzieś diaksy.
To kuźwa wszystko, cały kuźwa zasrany perymetr zeksplorowaliśmy, cały system cave'ów i nie ma tu nic.
Ej, tepnąć cię do mnie?
No możesz. I tak tu nic nie ma. To ja do teleportacji. Ty, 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 ty. O Jezus! O ty... Gdzie ty mnie teleportujesz? Jerzyku. O, złoto. To jest kanion. Jaki to jest poziom?
No kanion. Możliwe...
22.
To tu diaksy się zaczynają.
Troszeczkę za wysoko, ale może coś być.
Boże, jak ja bym się cieszył, jakby diaksy były.
Tu jest lawa. Tu jest dużo lawy. Tu jest dużo muchomorków. Ej, to są dwa kaniony obok siebie.
Ta?
Tak, ty sprawdź ten, w którym się zrespiłeś. W którym mnie telepotnąłeś, a ja sprawdzę ten obok.
Dobra.
Okej, teraz to ostrożnie. Pewnie znowu się okaże, że odcinek ma 45 minut i będę go renderował kolejne 6 godzin.
A ile się już nagrywa, wiesz?
Nie wiem, bo w trybie okienkowym nie mam licznika.
Ogarnę? Pewnie się zaraz okaże, że znowu 30 minut nagrania.
Może by tylko u ciebie tak nagrywać, a nie kurde u mnie.
No to trzeba było, kurwa, wiesz.
O! O! O!
O! O! O lol!
Boże, zacząłem myśleć, że jakiś pedał. Kurde, ale miałem... To jest szkielet, kurde, strzelił szkieleta i teraz się biją między sobą, ale beka. Bijcie się, bijcie się, walczcie. A ja dobiję tego, który przeżyje.
Kurwa, jestem w niebezpieczeństwie. Jestem w niebezpieczeństwie.
Nie obchodzi mnie. O, kolejny creeper, wspaniale.
Wspaniale, <laughs> ha, ha, ha.
A za chwilę zrobię cięcie i przepraszam, za chwilkę wracamy.
O nie! Tu, tu, tu.
Jest! Jest! Jest diament!
Tepnąć się chcę.
Jest diamenty są w końcu, patrz! Patrz, tam są! Tam są, tuż przed tobą, widzisz?
Dobra, dobra, dobra. Nie, widzę, widzę, widzę. Okej.
Jest, są! Już traciłem nadzieję.
No dawaj. Nagrywaj. Nagrywaj.
Dobra, czekaj. To już nagrywam, jeszcze cały czas nagrywam.
A to dobra.
I kurde, wielkopomna chwila, pierwszy diament, nie może się spalić, bo inaczej będzie to nieszczęście na całą serię. Jest, pierwszy diament.
A.
Diamonds and diamonds and you're gonna...
Ile masz?
Jeden.
Masz. Jeden, dwa, znaczy dwa. To mamy na obsydian.
No to, a teraz nie mam, no tylko szkoda, że nie wziąłeś drewna i nie mamy jak zrobić z tego kilo. <laughs>
Dobra, to się zrobi już u mnie na odcinku.
Zrób to znaczy, że tu jest obsydian i wrócimy tutaj zaraz. Jak zrobimy diamentowy, no, kilo. No i cóż, moi drodzy widzowie. Gol odcinka, czyli cel odcinka został spełniony, tak więc razem z Rayasem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli wam się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie i róbcie inne dziwne rzeczy, jakie robi się na YouTubie. No i cóż, to wszystko ode mnie. Na razie i cześć.